Za każdym razem, kiedy na moim kanale pojawiają się posty lub rolki mówiące o tym, że jeżeli w trakcie wypowiedzenia złożonego przez pracodawcę pracownica zajdzie w ciążę, to pracodawca ma obowiązek jej wycofać to wypowiedzenie, pojawiają się głosy, że nie jest to prawda. Osoby, które tak twierdzą, uzasadniają to tym, że tylko jeżeli pracownica była w ciąży w chwili składania wypowiedzenia, w chwili otrzymania przez nią wypowiedzenia, to tylko wtedy pracodawca musi to wypowiedzenie wycofać. To jest oczywisty mit. Przepisy prawa pracy mówią wprost, że nie można wypowiedzieć lub rozwiązać umowy o pracę z kobietą w ciąży. I tu mamy jasność. Jeżeli to pracodawca składa wypowiedzenie, to skutkiem tego wypowiedzenia jest właśnie rozwiązanie umowy, a przepis mówi wprost, że nie można tej umowy rozwiązać, jeżeli kobieta jest w ciąży. Wobec tego, jeżeli kobieta zaszła w ciążę w momencie, kiedy już otrzymała wypowiedzenie i ten termin wypowiedzenia biegnie, to nie może dojść do skutku rozwiązanie umowy, chyba że to pracownica złożyła wypowiedzenie. Natomiast w sytuacji, kiedy to pracodawca składa jej wypowiedzenie, nie ma znaczenia, czy w chwili złożenia takiego wypowiedzenia pracownica była w ciąży, o czym nie wiedziała, była w ciąży, o czym wiedziała, ale nie powiedziała pracodawcy, czy też, że zaszła w tą ciążę na przykład w ostatnich tygodniach czy w ostatnich dniach wypowiedzenia. Oczywistym jest, że gdyby kobieta otrzymując wypowiedzenie była w ciąży, o czym wiedziała, to raczej poinformowałaby o tym pracodawcę i on nie mógłby w ogóle wręczyć jej tego wypowiedzenia. Ale nie można tutaj obciążać pracownicy konsekwencjami tego, że zaszła w ciążę w okresie wypowiedzenia i nie poinformowała o tym fakcie pracodawcy w chwili wręczania wypowiedzenia, bo przecież o tym nie wiedziała. Pracodawca ma obowiązek wycofać takie wypowiedzenie, jak tylko pracownica złoży oświadczenie, że jest w ciąży i poprze to stosownym zaświadczeniem lekarskim. I nie ma tutaj znaczenia wiek ciąży. To może być naprawdę bardzo wczesna ciąża. Nie musi to być ukończony dwunasty tydzień, jak niektórzy mylnie interpretują. Jeżeli pracodawca nie wycofa takiego wypowiedzenia, to pracownica powinna się odwołać do sądu pracy, bo praktycznie ma stuprocentowe szanse, żeby wygrać w takiej sytuacji. Sąd nie będzie badał, Czy wypowiedzenie było słuszne, czy przyczyny wskazane w uzasadnieniu wypowiedzenia były prawdziwe. Sąd zbada jedną kwestię, kto złożył wypowiedzenie i czy w trakcie tego wypowiedzenia kobieta zaszła w ciążę. Czasami mnie pytacie też, czy kobieta zawsze musi wyrazić zgodę na wycofanie takiego wypowiedzenia. Oczywiście nie musi. Jeżeli w międzyczasie znalazła już nową pracę, a wcześniej zdążyła poinformować pracodawcę, że jest w ciąży, ma prawo nie wyrazić zgody, ale w takiej sytuacji liczy się z tym, że ta umowa rzeczywiście zostanie rozwiązana.